Czy wiecie Państwo, co to jest eżektor? Eżektor to jest rura wydechowa w czołgu. Oto właśnie jest rura wydechowa, która w odpowiednich warunkach, a więc w pracy zimowej czołgu, pokazywała, jak niedoskonale był skonstruowany silnik czołgu T pięćdziesiąt pięć. Otóż, otóż w zimie potrafił wypluć, jako jednostka jeszcze nie, na, nie nagrzana, wypluć przez pierwsze pięć minut pracy dwadzieścia litrów nieprzepalonej ropy. I ta ropa później była, jak to za komuny bywało, sprzedawana różnym fajnym, prywatnym, między innymi taksówkowym przedsiębiorcom, którzy sobie z tej ropy korzystali. Jesteśmy w najnowszym, najświeższym, najmłodszym muzeum militarnym w Polsce, a na, na pewno we Wrocławiu. Fort Wrocław numer dziewięć ostatnio zdobył fantastyczne militarne trofea, tak to trzeba nazwać, między innymi Skota i czołg T pięćdziesiąt pięć. Oba te pojazdy i oczywiście dwie armaty z czasów drugiej wojny światowej, ale tak najbardziej cieszymy się ze, ze Skota i z czołgu. To, co widzicie nade mną, więc lufa czołgu, to jest bardzo ważny element pancernego wozu, dlatego że wchodziło do niej aż siedem butelek wina. A to jest bardzo ważne, dlatego że wszelkiego rodzaju wyjazdy żołnierzy na poligon kończyły się oczywiście opijaniem tego poligono, poligonowego spotkania, nielegalnym, jak się pewnie domyślacie, no ale wino w, w ilości siedmiu butelek wystarczyło, wystarczało na kilka dni. Co przed nami jeszcze? Zobaczcie na ym, gąsienice. Gąsienice w bardzo wielu czołgach wykonywane były, czy produkowane z materiału, który pochłaniał radioaktywność. Kolejnym elementem fajnym, który ostatnio zdobyliśmy z Warszawy, z Muzeum Warszawskiego Wojska Polskiego, jest Skot. Pojazd, którym przewożono dowódcę i kilku żołnierzy ym, piechoty, tak żeby mieli gdzie się schować i być chronionymi przed atakiem, a przede wszystkim karabinów maszynowych. Zwróćcie uwagę na opony. Te opony nawet po przestrzeleniu czterech, a nawet pięciu przestrzelin z Kałasznikowa, ym, specjalna sprężarka pozwala na dojechanie do miejsca docelowego, czyli kilkanaście kilometrów, tak że te opony dopiero mm, pozbywały się zupełnie powietrza w momencie, kiedy po tych pięciu, sześciu kilometrach y, Skot dojeżdżał i mógł tam rzeczywiście być poddany wszelkim naprawom. W Muzeum Fort Wrocław numer dziewięć mamy też dwa nowe eksponaty w postaci artylerii, dwóch armat, które tak naprawdę już dawno nie strzelały, dlatego że wyprodukowane są w czasach drugiej wojny światowej, dokładnie pod koniec, to jest rok tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty. One są uszkodzone, one zostały gdzieś trafione przez przeciwnika, gdzieś mocno uszkodzone, także nie posiadają cech strzeleckich, absolutnie już nie, nie do wykorzystania, no ale wyglądają jak takie armaty, które z daleka przynajmniej, które są zdolne do walki artyleryjskiej, dlatego warto przyjść do nas i zobaczyć, jak taka armata wygląda z bliska. Oczywiście w wielu różnych muzeach możemy zobaczyć taką armatę, ale nie na wszystkie możemy wejść, nie każdą możemy pomacać, zobaczyć, jak lufa się kręciła z góry do dołu albo na boki i jak mm, pracowali żołnierze, artylerzyści przy tego rodzaju sprzęcie. U nas można to wszystko zobaczyć, usiąść i zobaczyć, jak się z takiej armaty korzysta.